Dzień dobry, dzień dobry, witam Was cudowne kobiety w mojej kuchni. Dzisiaj zapraszam Was na wideo, gdzie pokażę Wam, jak przygotować przepyszną fit sałateczkę z makaronem. Zapraszam. Nazywam się Kamila i jestem mentorką kobiecej metamorfozy sylwetki. Sukcesywnie pomagam kobietom schudnąć. Prowadzę ten kanał dla kobiet, które właśnie pragną schudnąć i są zmęczone restrykcyjnymi dietami, głodzeniem się, katowaniem, ja to nazywam naprawdę katowaniem swojego organizmu, czyli diety, które polegają na bardzo, są bardzo restrykcyjne i oczywiście są, powodują efekt jojo, jakieś tabletki, koktajle i tak dalej. To właśnie próbowałam robić przez dziesięć lat, żeby schudnąć i zawsze właśnie niestety kończyło się to efektem jojo i wyrzutami sumienia. Aż w końcu tak naprawdę skupiłam się na przyczynie, czyli na zmianie sposobu odżywiania, dzięki czemu osiągnęłam trwały efekt, minus trzydzieści kilogramów i brak efektu jojo. Jem tak tak naprawdę do dzisiaj. I chcę Wam po, po prostu pokazać, w jaki sposób to zrobiłam. Więc jeżeli może Ty teraz jesteś już zmęczona restrykcyjnymi dietami, jakimiś produktami odchudzającymi, kanał jest dla Ciebie. I będę tutaj pokazywać właśnie posiłki, produkty, takie wiecie, które możecie dostać w każdym sklepie, także nic jakiegoś wydziwianego z kosmosu, <laughs> tylko wszystko, co pokazuję, to są takie proste, ogólnodostępne produkty, składniki, które po prostu dostaniesz tak naprawdę w każdym sklepie. Także tak to wygląda. I dzisiaj przygotujemy sobie taką fajną sałatkę, którą zrobisz bardzo szybko. Ja zawsze pokazuję takie dosyć ekspresowe przepisy, ponieważ właśnie tak się odżywiam, więc pokazuję to, co, to, co jem. I dzisiaj sobie zrobimy właśnie taką sałateczkę. Oczywiście, żeby chudnąć, to wiadomo, że no nie wystarczy jeść zdrowo, tylko potrzebujemy być w deficycie kalorycznym. Także tutaj od razu zaznaczam, ponieważ też kiedyś byłam w takiej pułapce, że przechodziłam na tak zwane zdrowe odżywianie, a przecież to zdrowe odżywianie jest bardzo smaczne. No i tutaj też możemy przesadzić, więc to też może dać Ci tutaj kierunek, naprowadzić Ciebie. Być może masz tak, że jesz zdrowo, a nie widzisz efektów, twoja waga nie spada. To właśnie po prostu, tak jak mówię, ja tak miałam i jadłam zdrowo, faktycznie zdrowe, fajne produkty, awokado, banany, masło orzechowe, ale jadłam tego za dużo. Nie byłam w deficycie i po prostu efektów nie widziałam. Także od razu zaznaczam, że to jest bardzo ważne. No, ale chcę Ci tutaj pokazać inspirację i tak dalej, jakby to mogło wyglądać, co możesz sobie tutaj zacząć przygotowywać, wiesz, żebyś mogła tak naprawdę zobaczyć, posmakować, jakby to mogło wyglądać. Także dzisiaj sałateczka z makaronem i zapraszam Was, lecimy, robimy sałateczkę.
Dobra, także pokażę Wam tak na, na szybko, jakie składniki będę używała do tej sałatki. Jest to sałatka tak naprawdę bez gotowania, tylko tak naprawdę pomieszaj, zamieszaj i gotowe, nie? Na tej zasadzie. Także mam taki makaron, który em, wystarczy zalać i trzy minuty i jest gotowy. E, tutaj będzie ona z fasolką, e, taką, e, taka pięć rodzajów e, fasolki do sałatki. E, także e, <laughs> taka, taka fasolka po prostu. Mm, nic nie trzeba, wiecie, gotować, tak dalej, tak jak mówię, wszystko będzie, no, ekspresowa sałatka. Mam też kukurydzę do smaku, bo uważam, że będzie fajnie pasować. E, sos to będzie trochę majonezu lekkiego plus ten koperek. Warzywka to będą pomidorki, ogórek i cebulka. I tak naprawdę tyle, słuchajcie, tak naprawdę tyle, także naprawdę mega ekspresowa. E, tutaj fasolkę użyłam jako źródło białeczka. Jeżeli nie chcesz używać tego makaronu, to możesz sobie użyć jakikolwiek inny, nie? Na tej zasadzie, także nie ma żadnego problemu. Dobra, to co robię i będę Wam tutaj pokazywać krok po kroku, jak to będzie wyglądać. Dobra. E, Także tutaj zalewamy, słuchajcie, odrobinką wody. Gorąca woda z czajnika. Ok. I ja sobie po prostu ją, można sobie przykryć, nie? Jak macie jakiś taką miseczkę, to przykryć talerzem, albo po prostu tylko jedną ręką <laughs> ciężko mi to zrobić. Albo ja mam akurat taki szklany słoik, zaraz jak Wam pokażę, to, to zrobię. I po prostu sobie zamknę. O, weszło pięknie. I kilka minut i ten makaron jest zrobiony, także spoko. Dobra, także co, kochani, ja tak naprawdę pokroję sobie te warzywka i będę Wam zaraz dalsze kroki pokazywać. Teraz biorę się za umycie i pokrojenie warzyw.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let me down.
Yeah, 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 yeah.
Naprawdę zapach ma dosłownie mega, koperek, majonez. Jest rewelacyjna porcja, same zobaczcie, że naprawdę nie jest mała. Przede wszystkim smaczek jest naprawdę mega. Już próbowałam <laughs> poza kamerami. E, także co dziewczyny, tak to wygląda. E, życzę Wam smacznego, jeżeli zrobicie. I na sam koniec dodam szybciutko, że stworzyłam trzymiesięczny program transformacji e, sylwetki Sexy Mama w dziewięćdziesiąt dni. E, kobiety dokonują ogromnych transformacji e, swoich sylwetek, e, zmieniają swoje sylwetki i swoje życie. Em, Ten program to jest po prostu petarda, istna petarda. Od A do Z pokazuje krok po kroku, co ja zrobiłam. Mi ta droga zajęła dziesięć lat, y, a Ty nie musisz powtarzać moich błędów. Także jeżeli chciałabyś odchudzać się pod moim okiem i dołączyć do programu Sexy Mama w dziewięćdziesiąt dni, to zapraszam Cię gorąco. Zostawiam, em, dane do umówienia się na rozmowę ze mną, e, i do kontaktu ze mną tutaj w opisie pod tym filmem. Jeżeli podobają Ci się treści, które tworzę, jeżeli chcesz więcej, to oczywiście nie zapomnij zostawić lajka dla mnie, zasubskrybować tego kanału, abyś nie pominęła ani jednego filmu. I widzimy się w następnym wideo. Pozdrawiam i życzę cudownego dzionka. Pa, pa!
Yeah, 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 yeah.